MetaMask wprowadza integrację z nowymi sieciami. Telegram uruchamia swój własny portfel krypto. Co najpopularniejsze wskaźniki mówią na temat Bitcoina. Jak zwykle na rynku sporo się dzieje. Ja nazywam się Jakub Kart i będę twoim przewodnikiem po świecie kryptowalut. W ostatnim czasie w moje ręce wpadł portfel kryptowalut od firmy D'CENT. Jest to znana i lubiana marka, która od dłuższego czasu już tworzy swoje portfele kryptowalut, a sam ich produkt naprawdę mnie urzekł. Osobiście nie jestem zwolennikiem ekranów dotykowych ze względu na samą możliwość ich zepsucia, a w tym wypadku mamy fizyczne przyciski. Również sam jego software naprawdę fajnie śmiga, więc śmiało mogę wam go polecić. Jak widzicie, sam portfel wspiera naprawdę masę fajnych coinów. Mamy do wyborów blisko ponad 30 tysięcy różnych tokenów. Nie zabraknie w nim na przykład w ostatnim czasie bardzo popularnego Arbitrum czy innych popularnych projektów. Sama firma posiada partnerstwa z naprawdę grubymi projektami, a jeśli ktoś z Was chciałby sobie sprawić taki portfel, serdecznie zapraszam do linku w opisie. A my lecimy z materiałem. W ostatnim czasie obiegły nas słuchy, że najpopularniejszy portfel kryptowalut dostanie bardzo ważnego update'a. Ten update to rozszerzenie oprogramowania o nazwie Snaps. Snapy zostały zaprojektowane w celu rozszerzenia funkcjonalności samego MetaMaska poza ekosystem Ethereum Virtual Machine, czyli w skrócie EVM. No i dla osób, którym nic to nie mówi, umożliwia to mu pracę z sieciami blockchain, które nie są natywnie kompatybilne z łańcuchem Ethereum. A w jeszcze prostszym znaczeniu umożliwia nam to kompatybilność nie tylko z BNB Chainem, Polygonem, Arbitrum czy Optimizmem, czyli trochę takimi projektami, które z Ethereum mają już coś wspólnego, ale MetaMask ma teraz zamiar uczynić swój produkt kompatybilny z blockchainami alternatywnymi w stosunku do Ethereum, takimi jak na przykład Cosmos, Solana, Tezos, Starknet, Algorand i na przykład długo wyczekiwany Tron. I sam MetaMask początkowo planuje wydać blisko 34 takie snapy, z których każdy zaoferuje różne dodatkowe funkcje. Snapy te przeszły audyty bezpieczeństwa i zostały zatwierdzone przez zespół testerów firmy. Co więcej, MetaMask również pozwala rozwijać tą sieć swojej społeczności. Zamierza otworzyć platformę dla zewnętrznych programistów, umożliwiając im tworzenie, utrzymywanie własnych snapów. Sam projekt zaangażował już blisko ponad 150 deweloperów zainteresowanym wspieraniem nowego ekosystemu. Sam MetaMask przewiduje, że rozszerzenie Snaps zostanie otwartą platformą dla innowacji, zgodną z nieformalnym kodeksem blockchainu, czyli bez zezwoleń, bez centralizacji i bez jakichkolwiek gate'ów.
I w ten właśnie sposób MetaMask jeszcze bardziej utwierdza swoją pozycję lidera na rynku. Jeśli nic się nie schrzani i rzeczywiście wszystko będzie dopięte, a same blockchainy będą funkcjonować prawidłowo, myślę, że przez jeszcze bardzo długi czas MetaMask będzie tym liderem, a wy dajcie znać w komentarzach, jakich wy portfeli używacie i czy właśnie MetaMask jest waszym ulubionym. I pewnie każdy zna Telegrama i każdy z niego korzysta, bo jest to taka podwalina, jest to taka główna platforma społecznościowa integrująca ludzi, szczególnie ze stron kryptowalut. Fundacja Open Network Foundation poinformowała, że Telegram, czyli popularny komunikator, z którego korzysta blisko 800 milionów osób na całym świecie, posiada już portfel kryptowalutowy o nazwie Ton Space. I w wielkim skrócie, portfel ma umożliwić użytkownikom Telegrama samodzielne zarządzanie zasobami cyfrowymi. I na dzień dzisiejszy już wiemy, że projekty opracowane na platformie Ton otrzymują priorytetowy dostęp do platformy reklamowej Telegrama, czyli Telegram Ads. Integracja ta ma na celu zwiększenie adopcji kryptowalut w ekosystemie samego Telegrama, potencjalnie otwierając drzwi milionom użytkownikom do odkrywania i wykorzystywania aktywów kryptograficznych. Nowy portfel opracowany przez The Open Platform ułatwi dokonywanie zdecentralizowanych płatności i pomoże programistom w tworzeniu mini aplikacji kompatybilnych z kryptowalutami, które działają w ekosystemie Telegram. I samo podejście Telegrama do kryptowalut odbiega od tradycyjnych, scentralizowanych rozwiązań, nadając priorytet kontroli użytkowników nad ich zasobami cyfrowymi. Sama taka inicjatywa ma być wielkim krokiem do stworzenia z Telegrama super aplikacji, czyli takiej podobnej do WeChata. Jak wiemy, oczywiście nie są pierwsi, ponieważ już sam Elon Musk planuje to samo zrobić z Xem. I jest to kolejny bardzo dobry znak dla rynku kryptowalut. Oczywiście nie mówię, że Telegram wprowadzi tę funkcję i zaraz będziemy mieli hossę, ale sama taka integracja, samo takie zapoznanie się z kryptowalutami przez użytkowników Telegrama, same takie funkcje, które wchodzą jako pierwsze przy tworzeniu super aplikacji, jest naprawdę czymś fajnym i czymś odświeżającym. I teraz mam wisienkę na torcie, na którą pewnie wszyscy czekali, ponieważ według McGlone'a Bitcoin spadnie do blisko 7,5 tysiąca dolarów i pociągnie ze sobą reset gospodarczy. I McGlone ma bardzo niedźwiedzie spojrzenie na rynek. Uważa, że recesja już nadchodzi, a w czasie recesji popyt na bitcoina będzie tak naprawdę szczątkowy. Jednym z wywiadów wskazał, że stopa zwrotu bitcoina skorygowana o ryzyko w ostatnich latach okazała się mizerna na tle indeksu Nasdaq.
Również McGlone ocenia, że kryptowaluty pokazują rosnące szanse na reset gospodarki odzwierciedlonej w modelu prawdopodobieństwa recesji USA. Według Bloomberg Economics w ciągu 12 miesięcy na poziomie 100% oraz pogarszającego się wzrostu gospodarczego w Chinach i Europie. I właśnie McGlone uważa, że według takiej długotrwałej bessy Bitcoin może zanurkować do okolic 10 tysięcy, a nawet 7,5 tysiąca dolarów. Czy rzeczywiście rynek będzie aż tak brutalny dla Bitcoina? Osobiście uważam, że nie. Musicie pamiętać, że takie skrajne scenariusze, co pokazał czas, niemal zawsze się nie sprawdzają. Jakieś kilka miesięcy temu mieliśmy fanatyka, który mówił i chciał się zakładać, że Bitcoin dojdzie do miliona dolarów w przeciągu tam powiedzmy 2 tygodni, co oczywiście również było skrajną opinią. Aczkolwiek moim zdaniem taki największy dołek może być już za nami, ewentualne jakieś agresywne ruchy w dół mogą się wydarzyć, aczkolwiek nie jakieś długoterminowe. Taka jest moja opinia i chciałbym również usłyszeć waszą. I to by było na tyle. Pamiętajcie o portfelach od Decenta. Dostałem od nich portfel i naprawdę sobie go cenię. Jest to fajny portfel sprzętowy. Jeśli chcecie dodatkowo chronić kryptowaluty, pamiętajcie, link macie w opisie. Ja się będę z wami żegnał, dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się już w przyszłych materiałach. Na razie, cześć.